Chcę coś przekąsić. Ej, gdzie jest całe jedzenie? Chcę jeść, a nie mam nic do jedzenia. Co? To tak głośno płacze? Mała Jane? Pomogę ci, moja droga. Teraz spróbuję całej gumy do żucia. Jestem siostra Jill. To na pewno Jane płacze. Ojej, co to za głośny płacz? Trzeba się dowiedzieć, co się stało. Już biegnę. Co się stało, Jane? W lodówce jest pusto. Chcę jeść. Już wiem. Zaczynamy kulinarny challenge. Już wymyśliłam, co chcę zjeść.
Mhm.
Zróbcie mi proszę pankejki. Postarajcie się, żeby były pyszne. Co? Zrobi się. Dobrze. Wow, jak dużo kolorowego ciasta, to mi odpowiada. Już wymyśliłam, że zrobię dużo małych pancake'ów w kształcie kolorowych misiów. Wow, ja też wpadłam na pomysł. Chcę zrobić pancake'owy portret naszego dalmatyńczyka Rickiego. Znajdę jego foteczkę. O, tu ja z chłopakiem. A tu z przyjacielem. Jesteśmy tacy śmieszni. To moja ulubiona zabawka. O, jest i Ricky. Świetnie. Teraz narysuję go ze zdjęcia. Fajnie, że jest cały w czarne plamki. Jest taki piękny. Jestem pewna, że Jane się spodoba. Uwielbia Rickiego. Idzie mi całkiem nieźle. Pozostaje pomalować wszystko zwykłym ciastem. No i prawie kończymy. Super! Udało mi się! Przewracam na drugą stronę i mamy to! Wow, no brawo, Jill! Ja też muszę zrobić pankejki. Przygotuję klasyczne, które narysowała mała Jane. Na pewno jej posmakują. Trzeba zrobić ich więcej, aby dziecko było najedzone i nigdy więcej nie płakało. No idealnie. I mamy już niezły stosik. Położyłam na wierzch kawałek masełka i polałam syropem klonowym. Mm, pyszne pankejki są gotowe. Jill, nie są dla ciebie. Ja też przewracam moje pankejki i pokażę, co mi wyszło. Przerzucam wszystko do miseczki. Następnie muszę wymieszać dżem owocowy i mleko. To będzie najsmaczniejsze połączenie. Wyszły mi fajne płatki z pankejków. Jane na pewno doceni moją kulinarną kreatywność. Można podawać do degustacji. Wow! Wszystko wygląda tak pysznie! Chcę zacząć od tego. Przypomina mi mojego psa Rickiego. Ojej, jakie dobre! Niesamowite! A teraz chcę spróbować tych pankejków. Są klasyczne, ale też smakowite. Babciu, jak zwykle zrobiłaś niesamowite danie. A teraz spróbujmy tego, co przygotowała szefowa kuchni. To płatki, prawda? Tylko takie z pankejków. Fajne! No a teraz wybieramy zwycięzcę. I jest nim Jill! Naprawdę? Juhu! Jestem taka szczęśliwa!
Już wymyśliłam nowe danie. Tym razem chcę lody. Takie słodkie, piękne i smaczne. Czekam. Już się robi, moja droga. Prościzna. Już mam pomysł. Chcę zrobić lody truskawkowe. Będą niezwykle naturalne i pyszne. Kroję truskawki i wkładam je na patelnię. Dodaję sporo cukru. O tak. I gotuję na wolnym ogniu. Powinien nam z tego wyjść pyszny dżem truskawkowy. No idzie mi całkiem nieźle. Jill, przeszkadzasz mi. Nie rób tak. Doskonale. Teraz, gdy mój dżem jest gotowy, można dodać śmietankę i wszystko wymieszać. Za chwileczkę otrzymamy pyszne lody truskawkowe. A teraz wszystko dokładnie mieszam. No wspaniale. Przelewam do pojemnika i idziemy z tym do lodówki. Wkładamy pojemnik na kilka godzin w najzimniejsze miejsce.
Okay.
Jak zrobić z tego pyszne lody? To okropne. Jill, ostrożniej. Ups, przepraszam. Brokuły też się nie nadają. Z czego zrobić lody? Wow! Nutella! To jest to, czego potrzebuję. Kurczę, szefowa mnie zauważy. Muszę wymyślić inny sposób, jak wziąć Nutellę. Babciu, potrzebuję słoika z Nutellą. Proszę, kochanie. Dziękuję. Najpierw sama spróbuję. O jacie! Ale pyszne! Palce lizać. Od razu mi się umysł rozjaśnił. Kinder niespodzianka? Super! Wpadłam na pomysł. Rozpakuję wszystkie jajka i ułożę je na desce do zamrażania. Co mam zrobić z tymi zabawkami? Jill, weźmiesz je? Świetnie! Możesz zabrać je wszystkie. <laughs> To było nawet zabawne. Wróćmy do moich lodów. Teraz muszę posypać je cukrem pudrem. Wyciągamy łopatki i wszystko siekamy. O tak, no to ja rozumiem. To będą najsmaczniejsze lody na świecie. Teraz dodaję śmietankę. No i znowu wszystko mieszamy. Właśnie w ten sposób. No to będzie coś. Wow, moje lody już zamarzły. Zwijam je w rolki. Ułożyłam na talerzu i poleję z wierzchu apetycznym sosem karmelowym. Niesamowite. Udekoruję wszystko truskawkami i czekoladowymi jajkami. Dodam też troszkę dymu. No pięknie. To na pewno spodoba się Jane. Wow, twoje lody, szefowo, są takie niezwykłe. O właśnie, moje lody już powinny się zamrozić. Czas je wyciągać. No idealne. A teraz muszę umieścić kilka kulek w miseczce.
No wspaniale. Wow, babciu, twoje lody są fantastyczne. A co ja mam zrobić? Już wiem, wpadłam na pomysł. Wleję mleko do prawie pustego słoika po Nutelli. Świetnie. Wszystko wymieszałam. I pozostaje tylko zamrozić. Za chwilę będę miała prawdziwe lody czekoladowe. Jane pokocha mój pomysł z Nutellą. Zobaczycie. No i mamy to. Gotowe. Wow, wszystkie lody wyglądają świetnie. Zacznę od tych. Babciu, jakie fajne i smakują niesamowicie. A co to jest? Jakiś zamarznięty słoik? Sprawdzę. Wow! To Nutella? Jill, zamroziłaś Nutellę? Ciekawe, jak będzie smakować. O rany! Jakie dobre! Super!
Mhm.
A co zrobiła dla mnie szefowa? Mmm, niezwykłe! Nigdy nie jadłam takich lodów! Boskie!
Mhm.
Szefowo, te lody są super! Pyszności! Już wiem. Zdecydowałam, kto wygra. Nasza szefowa kuchni! Juhu, wiedziałam, że wygram. Moje lody były najlepsze. Mój nowy rysunek jest gotowy. Chcę nuggetsy. Chcę dużo pysznych nuggetsów. Zaczynajcie gotować. Ja zacznę. Ustępujcie starszym. Trzeba przygotować wszystko do panierowania. Teraz pokroję kurczaka na małe kawałeczki, a następnie wrzucę go do jajka. O tak. Wspaniale. Jill, co myślisz o mojej foremce? To dinozaury. Niedawno kupiłam, bardzo mi się podoba. No to jest bardzo dziwne. Fajny kształt. Ja też chcę takie nuggetsy. Dobra, koniec zabawy, wystarczy. Czas rozłożyć kurczaka. Świetnie. Wszystko wyrównałam, a teraz muszę zamrozić, aby łatwiej było dalej obtoczyć je w panierce. No niesamowite. Ja na pewno nie będę robić nuggetsów z kurczaka. To zbyt oczywiste. Uwaga, podaję przepis na nuggetsy z ryby. To naprawdę pyszne. Zaraz wszystko opowiem. Kroimy rybę na małe kawałki, obtaczamy w panierce i wrzucamy do głębokiego oleju, kiedy już się nagrzał. I czekamy, aż wszystko będzie gotowe. Te dinozaury są takie słodkie. Można panierować. Włożyłam jeden do mąki, posypałam, dalej w jajko, no i obtaczam w bułce tartej. Idealne nuggetsy są prawie gotowe. Ej, a gdzie jeszcze jeden dinozaur? Jill, to jedzenie, a nie zabawka. Teraz wkładamy wszystko do piekarnika i czekamy, aż się upiecze. Ustawię sobie budzik, żeby nie przegapić. Jill, znowu jesz słodycze. Kochanie, czas zrobić nuggetsy dla twojej siostry. Tak, tak, pamiętam, ale ten kurczak jest taki okropny. Lepiej zrobię słodkie nuggetsy, takie z ciasteczek. No to ja rozumiem. Rozkruszamy ciasteczka do miseczki. Teraz potrzebuję pasty orzechowej.
Jest bardzo smaczna. Dodałam ją do ciastek i wszystko mieszam. Super! Mam masę z ciasteczek. Pozostało tylko posypać całość kakao. Mmm, no to już wygląda apetycznie. Super! Prawie skończyłam. Co myślisz, babciu? Mam nadzieję, że Jane się nie otruje. Dobrze, że ja tu jestem. Mała Jane przynajmniej będzie mogła coś zjeść. Rozłożyłam nuggetsy na talerzyku i muszę ozdobić je złotem. Nie będę żałować dla mojej dziewczynki. Starłam złoto na tarce, a teraz zrobię sos z czerwonej porzeczki. Z nuggetsami rybnymi sos owocowy, no to jest to. I mamy to. Można podawać. Ojej, moje dinozaury są już gotowe. Czas je wyciągać. No i proszę, a oto moje dinozaurowe nuggetsy. Są takie urocze. Wleję jeszcze troszkę keczupu i gotowe. No właśnie, ja też zapomniałam o sosie czekoladowym do słodkich nuggetsów. Myślę, że tyle wystarczy. Dobrze, Jane, możesz próbować. Wow, wszystkie nuggetsy wyglądają apetycznie. Zacznę od tych. Fuj, czy to ryba? Co za ohyda! Nie znoszę ryb, są obrzydliwe. A teraz chcę spróbować tego. Wygląda dziwnie, ale zjem. Wow, to słodkie nuggetsy! Siostrzyczko, jesteś najlepsza! Wymyśliłaś słodką przekąskę. A teraz dowiemy się, co tu jest. Ojej, to dinozaury! Jakie urocze! Chcę spróbować. Mmm, jakie dobre! Pyszne! Babciu, czy to ty je zrobiłaś? Są niesamowite! Babciu, wygrałaś! Naprawdę? Jestem szalenie szczęśliwa! Został nam ostatni przysmak. Bardzo chcę koktajl. Zrobicie go dla mnie? Musi być niesamowicie pyszny. Zrobi się. Ależ oczywiście. No pewnie. Już mam nawet pomysł. Zrobię koktajl waniliowy. Potrzebuję gałki lodów, mleka, no i flafa. To rozpuszczone pianki marshmallow. Ale pyszne. A teraz wszystko mieszamy. O kurcze, zapomniałam o pokrywce. Co robić? Uff, jestem troszkę mokra. Ale na szczęście większość koktajlu została w blenderze. No dobrze, przelewam do szklanki. Dekoruję bitą śmietaną. No i teraz trzeba polać słodkim syropem o smaku gumy balonowej. To będzie super pyszne. Tylko spójrzcie, jak to smakowicie cieknie.
Całość posypię jeszcze cukierkami Nerds. Ale pięknie. Dodam jeszcze słomkę i kilka żelków. Gotowe! Ale pyszne lody! Babciu! A no tak, yy, robię koktajl. Potrzebuję lodów czekoladowych. Wkładamy wszystko do miseczki, wlewamy troszkę mleka i dorzucamy kawałki bananów, tak aby uzyskać pyszny bananowy smak. No idealnie! Pozostało tylko wszystko wymieszać. Cudownie! Teraz wlewamy całość do kubeczka, który moja wnuczka dała mi na urodziny. Mój ulubiony. No i gotowe. Ja też wpadłam na kreatywny pomysł na koktajl. Podam go w jajku czekoladowym. To będzie idealne rozwiązanie. Potrzebuję gałki lodów waniliowych. Troszkę śmietanki, chociaż czemu troszkę? Naleję jej po same brzegi. O tak! A teraz wrzucę kilka ciasteczek Oreo. No i wszystko dokładnie mieszamy. Idealny koktajl wlewam do czekoladowego jajka. Dekoruję syropem czekoladowym. Daję troszeczkę bitej śmietany. No i na wierzchu posypię kolorową posypką. Kilka ozdób i gotowe. Jane, próbuj szybko. Wow! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To czekoladowe jajko wygląda niesamowicie. Mmm, jakie pyszne serduszko. Palce lizać. Chcę szybko spróbować koktajlu. Ojej, jaki pyszny. A z czego jest zrobione jajko? Sprawdzę. O rany, jest czekoladowe, ale fajnie. Dobrze, to teraz spróbuję tego koktajlu. O, przygotowała go moja babcia. Spróbuję. Wow, jaki smaczny! A teraz sprawdźmy, co przygotowała moja siostra. Mmm, ale dobre. Siostrzyczko, jesteś niesamowita. Wybieram zwycięzcę. I jest nim szefowa kuchni. Jej koktajl jest przepyszny. Juhu, to absolutna wygrana. Uspokój się, cicho, cicho, Jill.